Najlepsze koreańskie kosmetyki do skóry tłustej i trądzikowej.
Mamy dla Was przygotowaną kompleksową pielęgnację z samymi koreańskimi kosmetykami dla właśnie cer tłustych lub trądzikowych.
Bardzo ważnym, jeśli nie najważniejszym etapem pielęgnacji skóry trądzikowej jest dokładne oczyszczanie skóry. My polecamy dwuetapowe oczyszczanie, czyli najpierw stosujecie sobie olejek, a później na przykład piankę. I ten olejek to jest chyba najlżejszy olejek na rynku. Zobaczcie, on ma w ogóle taką konsystencję wody.
Tak, dosłownie wody. To jest marka Pyunkang Yul. Ona już jest troszeczkę znana na polskim rynku, ale naprawdę ten olejek jest idealny dla cer tłustych, bo nie zapcha, a dokładnie domyje makijaż. I bardzo ważne w dwufazowym oczyszczaniu jest to, żeby po produkcie z olejem wejść w produkt z wody. I tutaj mamy propozycję pianki. Pianki z kwasami A H A i B H A dla lekkiego złuszczenia cery. Dla tłustej cery będzie to idealny wybór. Po oczyszczaniu ważna jest też tonizacja, czyli wyrównanie pH skóry na kolejne kroki pielęgnacji. My dzisiaj dla Was mamy propozycję Heveblue, to jest tonik z P D R N, z tym innowacyjnym, wiralowym składnikiem aktywnym. Dlaczego P D R N? Moim zdaniem błędem jest to, że nie nawilżamy tej skóry, nie odżywiamy jej, a przez to ona się o wiele bardziej przetłuszcza i właśnie ten tonik sprawi, że ta skóra będzie odżywiona i o wiele bardziej nawilżona.
Dokładnie. Skóra trądzikowa potrzebuje nie tylko nawilżenia, ale często także ukojenia stanów zapalnych. Świetnym kosmetykiem będzie serum Torriden, seria Balanceful, ale mój tip, polecam stosować je w duecie z tym naprawdę świetnym kremem.
Ogólnie cała linia Balanceful od Torridena jest dobra na właśnie takie stany zapalne, zaczerwienienia potrądzikowe. Ona naprawdę Wam ukoi tą cerę i te konsystencje są naprawdę lekkie, więc cery tłuste się z nimi pokochają.
Skórą trądzikowym polecamy też jeden chyba z najpopularniejszych kosmetyków w Korei, czyli krem doktor Althea trzy cztery pięć.
Tak, on jest bardzo lekki, więc na pewno Wam nie zatka skóry, a dodatkowo ma właśnie właściwości kojące i dodatek ceramidów, czyli odbudowujące barierę skóry, więc na pewno pomoże Wam w walce z trądzikiem. Ostatnim już produktem jest maska z bylicą od marki I'm From. Ja ogólnie zmagałam się z trądzikiem i ta maska bardzo mi pomogła właśnie przy takich okazjach, gdzie już ta skóra była naprawdę, naprawdę na mnie zdenerwowana i miałam bardzo dużo zaczerwienień i stanów zapalnych potrądzikowych. Ta maska je automatycznie uspokajała, więc jeżeli Wy się też z tym zmagacie, to to jest mój holy grail, jeżeli chodzi o uspokajanie stanów zapalnych.
Jeśli macie jeszcze jakieś pytania na temat pielęgnacji skóry trądzikowej, dajcie nam znać w komentarzu.
Nie zapomnijcie nas zaobserwować i pamiętajcie, że wszystkie te produkty znajdziecie na superpharm kropka p l i w Skin and Beauty by Super-Pharm stacjonarnie.